Witam serdecznie w siódmym odcinku z serii Faja bez browara. Na samym początku pokażę Wam jeden z moich talentów, czyli klaskanie w takt muzyki. Zagram Wam na przykład It's the Final Countdown Europe. A, wystarczy. Słuchajcie, w siódmym odcinku oczywiście na początku powiem kilka słów o tym, jak się czuję, wytłumaczę pewną sprawę i zabieram się do jakiegoś meczyku. A więc mam urlop, czyli ten tydzień zabieram ostatnie dni urlopu, które mam niewykorzystane z tamtego roku i sobie po prostu spokojnie posiedzę, coś pogotuję i tak dalej. Dzisiaj oczywiście czuję się też super, mam sporo energii, długo spałem, wszystko wspaniale, cudownie. Czyli wychodzi na to, że nie byłem jednak tym i nie jestem tym alkoholikiem chyba. Oczywiście to, że za bardzo używałem alkoholu, to wiedzą na przykład ci, którzy oglądali codzienne jakieś tam Twitche, to wiadomo, że wiedzieli, że byłem tam zawsze przy piwku i dlatego stąd jest ten test w postaci właśnie odcinków Faja bez browarka. Jest to głównie dla mnie, to jest ta seria odcinków motywuje mnie do tego, żeby nie pić, jednak żeby spróbować bawić się w te gry bez piwa. Oczywiście nie potrwa to tak strasznie długo, bo jednak facet mieszkający sam, oczywiście mam teraz współlokatora, ale za niedługo on też być może w tym miesiącu pójdzie gdzie indziej, więc znowu będę sam przez jakiś może rok. I po prostu no tak bywa, no samotne życie lubi zaglądać do szklanki. Aha, i teraz tak, następna rzecz to jest właśnie to sprostowanie, bo wielu mi tam pisze, że Faja, już się wypaliłeś, bo robisz jakieś głupie serie, Faja bez browarka, przecież udajesz alkoholika i coś tam w ogóle jakieś głupoty. Przecież ja to robię głównie dla siebie. Tak mówiłem, tłumaczyłem w każdym odcinku, o co chodzi, a to, że nadużywałem piwa, to wiedzą ci, którzy dłużej są już ze mną, to na pewno wiedzą, a najbardziej wiedzą ci, którzy są ze mną w klanie i ze mną grają już od wielu, wielu, wielu lat w różne gry, to wiedzą, że Faja zawsze był przy piwku. Jeszcze jedna sprawa przed zagraniem to jest taka, że Gotuj z Fają. Czemu nie ma Gotuj z Fają? Fajna seria, fajnie gotowałeś, syto, pysznie i uwielbiam. Już czekają w lodówce 1,5 kilo żeberek. Jutro rano będę je peklował i w piekarniku pyszne danie gotował. Czemu tego nie pokazuję?
Muszę kupić kamerkę. Muszę kupić kamerkę jakąś, coś a la GoPro, ale nie chciałbym kupować GoPro, bo GoPro kosztuje przynajmniej tauzenik, a jednak to jest sporo pieniędzy. Ja aż tak dużo nie zarabiam, żeby mnie było na to stać. Same media mnie kosztują prawie 1000 złotych, czyli mieszkanie, prądy i tak dalej. Więc nawet to, że coś tam z tego YouTube'a mi skapnie, to tak i tak nie jest tak strasznie dużo. Więc chciałbym kupić jakąś kamerkę, taką może coś w okolicach 500 złotych, może żeby obsługiwała takie karty SD, takie, bo mam taką jedną, kupiłem sobie wtedy, jak jechałem do tych, bo miałem pożyczono GoPro od kumpla. Ok, to czyli sprawa gotuj swoją załatwiona, sprawa informacji, jak się czuję, załatwiona. Czyli zagramy dzisiaj. Dzisiaj zagram czołgiem Object 416, 9 metr do drzewka, którego <laughs> jeszcze nie mam, no wiadomo. Jak widać, to jest chyba jeden z moich nielicznych medów, gdzie nie mam szóstego zmysłu, czyli 95%, brakuje mi jeszcze 5% do szóstego zmysłu, no to jedziemy. I jeszcze chcę powiedzieć, może zdążę jeszcze przed wylosowaniem, jest ten ucztujmy, ta misja do jutra, do 6 rano można to spełnić i nagrodą jest 350 tysięcy. Jak widać, została mi tylko jedna bitwa ósmym tierem zwycięska, więc to jest ósmy tier, jadę w bitwę i teraz trzymajcie kciuki, jeżeli teraz to zwyciężę, to na waszych oczach otrzymam od gry 350 tysięcy kredytów. I znowu dzisiaj byłem w KFC, ale dzisiaj nie było pana kierownika, więc nie dostałem dodatkowych skrzydełek, ale zjadłem 6 polędwic drobiowych panierowanych w pysznej panierce z dolewką maksymalną i frytkami. Pyszne. W zasadzie dzisiaj tylko to jadłem i nic więcej, coś malutko, ale też dużo się nie ruszałem. Chodziłem dzisiaj chyba z 3 godziny po sklepach. Chciałem jakieś buty kupić, bo zbliża się, w zasadzie już jest wiosna, można powiedzieć, a ja non-stop w glanach chodzę. Wszystkie adidasy, które miałem, mi się już popsuły, więc muszę jakieś nowe buciki sobie kupić. Wygodne, letnio, wiosenno, jesienne. No i dlatego dzisiaj poszukiwałem, ale nie udało mi się znaleźć. Więc tak, trzymam kciuki, że to wygramy. Oczywiście <clears throat> to, co się tu rozłożyło w tej mapie, to mi się tak średnio podoba, ponieważ jak widzicie, rzuciło mnie na dychy. 4 dychy z jednej i z drugiej strony, dużo dziewiątek, no i 6 ósemek.
Czekaj, WZ to jest chyba... No oni mają... My mamy siódemkę, oni mają ósemkę. No ale damy na to, że ten T71, on raczej nie będzie tutaj ganiał jako killer, tylko będzie starał się świecić. No ja też w zasadzie niby powinienem świecić, ale jedną rzecz powiem. Med czy light bez szóstego zmysłu totalnie nie nadaje się na podświetlacza. Więc ja muszę się zastanowić, co by tu zrobić. No nic, podjadę pod ten środek, jak zawsze to robię, tylko że nie będę wiedział, czy mnie widzą, czy nie. Jak wiadomo, szósty zmysł jest to podstawowy perk do medów i do lightów, w ogóle do wszystkiego, bo i też tank destroyery, które próbują się ukryć, muszą wiedzieć, muszą mieć ten skill. Nawet w zasadzie szybkie arty też dobrze, żeby to miały. O, na gąskach T54! Fuck, ale kurde, czek, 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 czek. Strzelamy, musimy go dorwać. Dobra, dorwany Magic. Leopard tam próbuje jakoś się... A tu jeszcze jest T62A. Dobra, więc na razie wszystko idzie w dobrą stronę, chociaż czy mamy jakiś support z tyłu, bo tutaj ten T62A, tylko ja wiem, że on ma problemy z obniżaniem lufy, więc możliwe, że... Dobra, tu spróbuję tą... Kurde! Źle zrobiłem. Rykoszet na Leopardzie, no co jest? A, Leopard. Dobra, tutaj ten jedzie po mnie. Mam tu jakiś support? Pamiętajcie, że to dychy mnie atakują, a jestem... No jak ładnie! To mi się podobało. Artyleria zdjęła, a ja teraz idę jeszcze po 113. Zdjęta, wspaniale, czyli wszystko idzie w dobrym kierunku, że my to chyba zwyciężymy. Nie prabił. Musimy tu go wziąć na dwa baty.
Cholewcia też nie umie obniżać za bardzo lufy. Dobra, ruszamy na niego, co, Leo?
Уничтожен.
Ujsztożen. Pięknie, zwycięski mecz. O to chodzi, o to kurde chodzi.
Есть пробитие.
Jedziemy z koksem, już teraz nie ma opierdalania się.
Пробитие.
Rabitie. Dobra, teraz ISA 6. Myk.
Уничтожен.
Unisztożyn. Jedziemy do C32. On już w ogóle chyba wie o tym, że nie przebiłem go, no my god. Jest gotow mój 3 kile, cudownie. Jeszcze ja już jadę chyba po tą artylerię. Czyli udało się i zdobędę 350 tysięcy kredytów. Kurde, no mój pocisk za późno pojechał. Jest koniec meczu, w zasadzie szybki i wściekli prawie, bo 4,5 minuty meczu. Bardzo ładnie drużyna zagrała. Ja jako ósmy tier dużo nie miałem do gadania w tym meczu. No i co? Jak widzicie, nawet exp nie jest zły, bo mam drugie miejsce, jeżeli chodzi o experience. No i 400 tysięcy dostałem, czyli nie tylko 350 tysięcy za wykonanie zadania, ale również dostałem, zerkajmy, 50 tysięcy za zabicie dwóch. Co za to jest? Dajcie im popalić. To jest zniszcz pojazdy ósmego, przynajmniej dwa, czyli za zniszczenie pojazdów ósmego tieru dostałem taką kasę. Jak widać, od razu wszystko podskoczyło do 3 miliony 600. No to co? Patrzcie się, jaki mam spam i przepraszam wszystkich, że ja nie odpisuję na to, bo <laughs> no bo bym musiał, nie wiem, godzina 23, zaraz uploaduję to na YouTube. Dziękuję wszystkim za uwagę, trzymamy się razem. Postaram się jak najdłużej wytrzymać, ale bez przesady. Też przecież to piwko, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, jest dla ludzi. Jeżeli ktoś to z głową używa, to nie jest źle. Tylko że ja w pewnym momencie już używałem to trochę bez głowy. No, to dziękuję wszystkim za uwagę. Trzymajcie się. Do zobaczenia jutro. Na razie.